Jako kandydat na prezydenta, a więc kandydat do funkcji naczelnego zwierzchnika Wojska Polskiego, z pełną powagą oświadczam, nie zgadzam się na oddawanie polskiego żołnierza pod komendę oficera obcego, który nie składał przysięgi na wierność Rzeczpospolitej.
Pełna zgoda.
Służba żołnierska, policyjna, czy w trzyliterowej naszej bezpiece, w której, jak mam nadzieję i jak wiem, są jeszcze polscy patrioci, być może coraz głębiej zakonspirowani, ale są. To jest służba, w której zawiera się kontrakt na życie. Przysięga się zdrowia i życia nie szczędzić w obronie narodu polskiego.